Cześć, siemano, witajcie na moim kanale, z tej strony Agro Żuławy Team, a dzisiaj chciałbym wam zaprezentować top dziesięć najpopularniejszych marek ciągników w Polsce. Także bez przedłużania zapraszam was do oglądania, zostawcie tylko subika i lecimy. Numer dziesięć. Dziesiąte miejsce w naszym zestawieniu zajmuje Farmtrac. Farmtrac sprzedał swoich egzemplarzy dwieście sześćdziesiąt siedem. Numer dziewięć. Valtra. Valtra swoich egzemplarzy sprzedała trzysta pięćdziesiąt osiem. Ósme miejsce w naszym zestawieniu zajmuje Claas. Claas z wynikiem trzysta osiemdziesiąt trzy sztuk sprzedanych ciągników. Numer siedem. Siódme miejsce w naszym zestawieniu zajmuje Massey Ferguson. Massey Ferguson z wynikiem czterystu pięciu sztuk sprzedanych ciągników. Miejsce szóste zajmuje Case I H z wynikiem pięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu sztuk sprzedanych. Miejsce piąte należy do Deutz-Fahra z wynikiem osiemset osiemnaście sztuk sprzedanych ciągników. Czwarte, ku mojemu zdziwieniu, zajmuje Zetor z wynikiem osiemset dwadzieścia pięć sprzedanych ciągników. Miejsce trzecie zajmuje Kubota z wynikiem tysiąca pięćdziesięciu pięciu sztuk sprzedanych w ubiegłym roku. Miejsce drugie zajmuje John Deere z wynikiem tysiąca trzystu siedemnastu sztuk sprzedanych w ubiegłym roku. Ten wynik już naprawdę robi wrażenie na niejednej osobie. Jesteście ciekawi, kto zajmuje miejsce pierwsze? Zostawcie subskrypcję, łapkę i lecimy. Miejsce pierwsze zajmuje New Holland czy New Holland z wynikiem półtora tysiąca dwadzieścia jeden sztuk sprzedanych ciągników w ubiegłym roku. Jako ciekawostkę Wam powiem, New Holland od ponad jedenastu lat jest liderem w sprzedaży ciągników rolniczych, więc dziękuję za oglądanie wszystkim. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapkę, subika i wbijamy tutaj na koniec miesiąca dwieście subskrypcji.